Dobra, niezrażeni porażką wracamy do części trzeciej. Jak najbardziej właściwej. Jest to przygotowanie ziemniaka pod zrobienie frytek. Do tego, do tej czynności wykorzystam e, tak zwaną frytownicę, albo bardziej ciacharkę do frytek, która działa w ten sposób. Patrzcie Państwo szanownie, jak to się robi. Trzeba mieć mocne przedramię i mocny bark, ponieważ wykonujemy czynność taką. Zaciskamy pięść na rękojeści i napierdalamy! Tylko do tego, ja może pokażę. Do wiaderka, nie? Nie wiem, czy widać. O kurwa, no i nie wyszło. Dobra, to są, że tak powiem, yy, tak, pierwsze, pierwsze właściwie, yy, pierwsze takie, nie wiem, jak to nazwać, ale fajne światło jest tutaj akurat, przyznam szczerze. I poprzednia porażka doprowadziła mnie do pewnej nauki, lekcji, jaką jest nagrywanie filmów w poziomie. Dlatego ten film nie będzie tak bardzo poradnikowy jak poprzedni, nie będzie na niej praktyki, którą pokazywałem wcześniej. Zajmiemy się dzisiaj teorią. Szanowni Państwo, wracając do, do tego, co kiedyś stworzyłem, to Szanowni Państwo, w dzisiejszym wydaniu pokażę Wam, jak przygotować frytki. No ale dobra, bo właśnie, bo krojenie ziemniaków to jest tylko jedna mała opcja. Słuchajcie, wybieramy miskę, na którą starczy akurat jedna porcja. Ja tak przypuszczam, że to jest jedna porcja. Następnie, bardzo ważne jest to, żeby przygotować odpowiednią ilość oleju, wstawić na dobry gaz i dać czadu, nie? Dać czadu, tak jak Marcin, czyli dosyć mocno. Pozbierać niedobitki z podłogi, ale to jest wszystko chuj. Naprawdę. To wszystko Marcinek, o. Czekajcie, o. Bardzo ładnie. Już mi się podoba. Już jest fajnie. Tylko naucz się kurwa inaczej uśmiechać.